Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł. Przez dwa ostatnie lata trwały poszukiwania ukrytych lub porzuconych zabytków ruchomych, w tym zabytków archeologicznych na terenie należącym do parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny w Nowym Kazanowie koło Końskich. Poszukiwania zainspirowane były historią ukrytego gdzieś sztandaru, a prowadziło je Stowarzyszenie Historyczne Pasja. Wszystko wskazuje na to, że odnaleziono cenne pamiątki z okresu potopu szwedzkiego.
Głównym celem było odnalezienie sztandaru. Już dzisiaj wiemy, że był to proporzec bojowy 7. Pułku Artylerii Lekkiej, który walczył pod Częstochową i pod Lelowem. Główny sztandar prawdopodobnie został znaleziony w latach 60. Kilka lat temu zostały znalezione od tego sztandaru srebrne gwoździe pod Lelowem. Natomiast tutaj była taka legenda i wiele też informacji dotyczących ukrycia poły sztandaru. Poła, czyli część trójkątna. I cały czas ten trójkąt się tak jakby w tych informacjach tutaj przewijał. Dopiero w trakcie tych naszych badań wyszło, że to był drugi sztandar i rzeczywiście był to proporzec. Niestety przez te 2 lata nie udało nam się odnaleźć głównego celu.
Jednak fakt nieodnalezienia sztandaru nie oznacza całkowitego fiaska poszukiwań. Po pierwsze, pozyskano informację o tym, że części głównego sztandaru otrzymała jednostka OSP z Lelowa. Po drugie, na terenach działek przy klasztorze oraz plebanii w Kazanowie odkryto wiele ciekawych artefaktów.
Przeczesywaliśmy grunt, no i trafialiśmy te pamiątki. Pamiątki przede wszystkim z okresu tutaj bytności, tak, i klasztoru, tutaj bitwy kazanowskiej z września 1939. Między innymi udało się odnaleźć ładownicę polskiego żołnierza. Dzisiaj jeszcze przy okazji tych ostatnich badań wyszła maska przeciwgazowa, też polska, czyli to dosyć rzadkie znalezisko. Jeszcze jakieś drobiazgi dzisiaj, czyli tam moneta szeląg srebrny, jakieś okucie pasa, no i takie drobiazgi, dewocjonalia. Znalezisk takich najbardziej tutaj, które nas usatysfakcjonowały, to chyba jest złota moneta z 1701 roku. Pochodzi z okresu prawdopodobnie wojen szwedzkich. No najbliżej ci Szwedzi byli tutaj gdzieś pod Kielcami, ale kto wie, czy się nie zapędzili, żeby zrabować i tutaj klasztor. Oprócz tego tutaj w Lipach, gdzie jeszcze dzisiaj moi koledzy tutaj przeszukują teren, znaleźliśmy depozyt monet właśnie szelągów z okresu potopu szwedzkiego. Ponad 48 sztuk. W różnym stanie, niektóre całe, niektóre przepołowione. Widocznie była taka potrzeba ukrycia tych monet, żeby nie wpadły w ręce Szwedów.
Oprócz tego wiele różnego rodzaju drobiazgów, jak dewocjonalia, czy rzeczy to po prostu użytkowane przez mieszkańców, tutaj przez księży, przez mnichów. Wszystkie z jakąś historią, wszystkie związane ze społecznością. I miejmy nadzieję, że w niedługim czasie zostaną po prostu pokazane na jakiejś ekspozycji.
Wątek szwedzki i znalezisk związanych z potopem jest wielce prawdopodobny, bo Szwedzi grabili m.in. pobliski Żarnów, dewastując kompletnie tę miejscowość. Same poszukiwania śladów historii w Kazanowie były bardzo mozolne.
Raz, że jest to jakieś tam wysypisko śmieci, które tutaj od lat funkcjonuje, a dwa, że kiedyś ten kościół miał zmieniane pokrycie dachu, więc te wszystkie kawałki starego dachu wylądowały tutaj na tym terenie. Więc ciężko coś znaleźć, ale wśród tych mnogości tych sygnałów gdzieś tam wyłapujemy te, które nas interesują i okazuje się, że to na przykład monety, szelągi Krystyny Wazównej.
Z efektów działań grupy historycznej bardzo zadowolony jest miejscowy proboszcz.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować grupie, która odnalazła tutaj wiele, moim zdaniem, cennych monet, że mają taką pasję, chcą ją rozwijać i niejako odkrywać na nowo historię Polski. Tutaj odkryli część historii związaną z wojnami szwedzkimi, z potopem szwedzkim, który totalnie zniszczył nasz kraj, zniszczył gospodarkę, zniszczył także ludność. Ten potop zostawił wiele kalek. Po tym potopie już Polska gospodarczo, no trudno było jej się podnieść. No Szwedzi przeszli przez Polskę tak jak szarańcza, która wszystko niszczyła, wszystko burzyła. I ja jestem wdzięczny właśnie, że jest taka grupa historyczna, która chce szukać tej historii Polski, tej dawnej historii Polski.
Obecnie odkryte monety oraz inne pamiątki przechodzą weryfikację służb Świętokrzyskiego Konserwatora Zabytków. W przyszłości członkowie pasji będą chcieli pokazać je światu na odpowiedniej ekspozycji, np. w pięknym zabytkowym klasztorze w Kazanowie lub w przyszłym Muzeum Ziemi Koneckiej.